Ostatnio na dłuższą chwilę zatrzymał się cały świat, gdy okazało się, że komputery w kluczowych instytucjach nie mogą się włączyć. I tym bardziej skomputeryzowane jest nasze życie, tym częściej tego typu problemy sprawiają, że jeden głupi błąd może nagle popsuć wszystko, co nas otacza i wpłynąć bezpośrednio na wiele gałęzi naszego istnienia naraz. Zatem oto przypadki, w których różne błędy w systemach komputerowych popsuły dosłownie świat. Sponsorem tego filmu jestem ja. Dodaj naszą nadchodzącą grę War Awaits Alexi do listy życzeń. Gra wychodzi w Early Access już wkrótce. Rozważ też wsparcie mnie na Patronite, jeśli lubisz dłuższe filmy tego typu. Dzięki. dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tydzień temu z perspektywy nagrywania tego filmu, stała się istna masakra. Niektórzy z was prawdopodobnie wiedzą już, o co mi chodzi, bo media trąbiły o tym kilka dni. Jednak nie wszystkie, bo niektóre same były poszkodowane przez ten błąd, który po prostu blokował komputery milionów użytkowników na całym świecie. Dokładniej nieco ponad osiem milionów pięćset tysięcy komputerów nagle nie mogło się włączyć. W szczególności sprawa dotyczy użytkowników korporacyjnych, którzy z powodów bezpieczeństwa korzystali z antywirusa nowej generacji firmy CrowdStrike. To antywirus, który, mówiąc kolokwialnie, wyjątkowo mocno wchodzi w system komputerowy, w tym przypadku Windows. I poprzez jedną malutką aktualizację, która miała poprawić wydajność, okazało się, że ta aktualizacja blokuje komputery, które po jej aktualizacji non-stop się wyłączały i włączały i tak w kółko. To tak zwana pętla śmierci, która miała miejsce w wyniku błędnej konfiguracji kodu oprogramowania antywirusowego. Wszystko wynikało z logicznego błędu, który kazał programowi czytać nieistniejącą pozycję w pamięci. W takim przypadku większość programów w komputerze głupieje i się wyłącza. Ale CrowdStrike jako oprogramowanie bezpośrednio wspawane w bebechy systemu operacyjnego Windows, tonąc pociągało za sobą cały system, w praktyce resetując cały ten system. I tak się działo w kółko. I to jest problem. Problem o wiele większy niż mogłoby się na pozór wydawać. Bo z oprogramowania CrowdStrike, które prowadziło do błędu, korzystali klienci korporacyjni, czyli na przykład lotniska, szpitale, media, banki, rządy, ale też na przykład amerykański ekwiwalent numeru sto dwanaście, czyli dziewięć jeden jeden. To jednak nie koniec. Klienci korporacyjni nie oznaczają bowiem wyłącznie laptopów pracowników nawet strategicznych branży gospodarki. To oznacza także dla przykładu alarmy, windy, tokarki, spawarki, dźwigi, systemy wentylacji i klimatyzacji, inne maszyny ciężkie i lekkie, wszystkie działające na bazie systemów Windows Embedded, czyli takich Windowsów wbudowanych gdzieś w układy scalone. To często urządzenia bez ekranów, bez jasnego interfejsu, po których nawet byście się nie spodziewali, że mają Windowsa. Pewnie istnieją jakieś zasady, które w niektórych przypadkach nawet nakazują posiadanie specjalnego oprogramowania antywirusowego, które w tym konkretnym wypadku okazało się problemem samym w sobie.
Doprowadzając do masy odwołanych lotów, odwołanych operacji medycznych, odwołanych programów w telewizji, odwołanych dni roboczych dla pracowników biurowych, jak i przemysłowych, jak i tych w terenie. Nie jestem ekspertem, więc to dość skrótowe przedstawienie całej sytuacji. Nie będę was też oszukiwał, że nie do końca wiem, jak naprawić taki błąd. W internecie jednak pojawiły się liczne rozwiązania, a nawet sam Microsoft opublikował specjalne narzędzie pomagające w naprawieniu tego błędu pętli śmierci. I chociaż obecnie świat działa już lepiej niż tego pechowego dziewiętnastego lipca, naprawienie tych popsutych komputerów musiało zająć czas i pewnie zajmie jeszcze trochę czasu, zanim znikną wszystkie znamiona tej awarii. Każdym pojedynczym komputerem trzeba się po prostu indywidualnie zająć, usuwając parę plików w oprogramowaniu. A to zajmuje czas i pieniądze. Jestem zatem ciekaw, kto dokładnie za to zapłaci i co z tym wszystkim zrobi firma, która jest za ten chaos głównie odpowiedzialna. CrowdStrike końcowo przyznało, że przeoczenie tego poważnego i rażącego w skutkach błędu wynikało z innego błędu w ich systemie do testowania oprogramowania. Więc pewnie czeka nas jakiś zbiorowy pozew, może gdzieniegdzie zamiecenie pod dywan i gra w kotka i myszkę. czwartego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego miała miejsce znacznie większa skalowo, choć mniej imponująca efektowo, awaria, która na siedem godzin i jedenaście minut wyłączyła kompletnie dostęp do Facebooka i jego usług. Globalnie problem dotyczył zatem również Instagrama, WhatsAppa czy Messengera. Przyczyną awarii było błędne skonfigurowanie routerów, które zarządzały ruchem sieciowym między centrami baz danych Facebooka. Skutkiem tego pojedynczego błędu był brak usług dla miliardów użytkowników na całym świecie. Wiele firm, które korzystają z Facebooka do komunikacji, sprzedaży i marketingu, doświadczyło poważnych zakłóceń, a casualowi użytkownicy nie mogli komunikować się za pośrednictwem popularnych aplikacji takich jak WhatsApp i Messenger, co wpłynęło na ich codzienne życie oraz pracę. Awaria uwidoczniła zależność wielu ludzi od platform społecznościowych Facebooka, co wywołało dyskusję na temat monopolu technologicznego i potrzeby dywersyfikacji narzędzi, których używamy do komunikacji. Awaria Facebooka z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku była jednym z najpoważniejszych tego typu incydentów w historii firmy, ukazując kruchość globalnej infrastruktury internetowej. Według raportów Fortune i Snopes, Meta straciła na tej awarii co najmniej sześćdziesiąt milionów dolarów samych pieniędzy z reklam na swoich serwisach, a majątek Marka Zuckerberga pomniejszył się o zatrważające sześć miliardów dolarów. trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego roku podczas spotkań wyborczych demokratów miał miejsce błąd w systemie wyborczym Iowa. Sztaby wyborcze pierwszy raz miały używać specjalnie zaprojektowanej aplikacji do zbierania danych informacji o wynikach wyborów zamiast bezpośredniego kontaktu telefonicznego. Aplikacja miała usprawnić, ułatwić i przyspieszyć proces zbierania danych, ale tylko wszystko skomplikowała. Problem pojawił się, gdy aplikacja stworzona do zgłaszania wyników zawiodła, co spowodowało opóźnienia i zamieszanie w liczeniu głosów. Problemy techniczne, błędy w kodzie aplikacji oraz trudności w jej użytkowaniu przez wolontariuszy, to wszystko doprowadziło do niemałej paniki i porażki. Aplikacja miała być opracowywana przez okres dwóch miesięcy przed wyborami w budżecie sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Jest tanio, jest szybko i dobrze, jest tanio.
Jednak awarie komputerowe to nie tylko prawie każda gałąź naszego życia. Czasem to również kolejna ważna gałąź naszego życia. Pieniądze. pierwszego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku miała miejsce przepotężna awaria kart płatniczych Visa i nagle okazało się, że czasem warto mieć przy sobie choć trochę gotówki. Problemy zaczęły się w godzinach popołudniowych czasu brytyjskiego i trwały kilka godzin, uniemożliwiając przeprowadzanie płatności zarówno w sklepach stacjonarnych, jak i online, choć wypłata gotówki w bankomatach pozostała niezakłócona. Visa, jeden z największych dostawców sieci kart płatniczych na świecie, poinformowała, że przyczyną problemu był błąd sprzętowy, który powodował przestoje w systemach przetwarzania płatności. Użytkownicy kart swoje odczucia i kwieciste słowa kierowali do Visy w social mediach, gdzie przez długi czas nie pojawiły się żadne oficjalne informacje o awarii. Ale w końcu przeprosiny od Visa się pojawiły. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące siedemnastego roku miała miejsce duża awaria Amazon Web Services. I choć niektórym ta nazwa prawdopodobnie za wiele nie mówi, tego typu usługi to absolutne fundamenty współczesnego internetu, na których to działaniu polega cała masa internetowych stron i aplikacji. I jeśli nagle takie usługi kichają, cały internet ma gorączkę. Problem zaczął się, gdy pracownik Amazon przypadkowo wpisał błędne polecenie podczas rutynowej operacji konserwacyjnej, co spowodowało wyłączenie serwerów obsługujących usługi S trzy, Simple Storage Service, w regionie wschodnich Stanów Zjednoczonych. Ta usługa jest o tyle kluczowa dla wielu firm, ponieważ zapewnia przechowywanie danych i hosting plików dla licznych aplikacji internetowych. Bardzo wiele stron po prostu przestało działać. Strony i usługi takie jak Trello, Quora, Slack, Giphy czy iCloud od Apple oraz nawet niektóre strony rządowe przestały działać lub miały poważne problemy z funkcjonowaniem. W rezultacie firmy, które polegały na A W S S trzy, doznały poważnych zakłóceń w swojej działalności, co prawdopodobnie doprowadziło do utraty przychodów i zaufania użytkowników. Wall Street Journal oceniło, że w wyniku incydentu straty firm polegających na usługach A W S mogły wynieść nawet sto pięćdziesiąt milionów dolarów, nie wspominając o stratach wizerunkowych, utraconym zaufaniu użytkowników. Dodatkowo analitycy z Apica Incorporated zebrali dane, które sugerowały zmniejszenie się handlu internetowego w trakcie awarii o dwadzieścia procent na pięćdziesięciu czterech ze stu największych stron e-commerce na świecie. dwudziestego siódmego maja dwa tysiące siedemnastego roku miała miejsce potężna awaria rezerwacji w liniach lotniczych British Airways, która zostawiła wiele podróżnych na walizkach, a niektórych bez walizek, a niektórzy nawet nie mogli się dostać do samolotu, więc przynajmniej mieli więcej przygód z głowy. Problem zaczął się od awarii zasilania w centrum danych, w którym następnie doszło do niekontrolowanego powrotu zasilania, który to powrót zasilania znacznie zwiększył moc, przez co uszkodziły się serwery i inne systemy informatyczne firmy. W taki sposób tysiące lotów zostało odwołanych lub opóźnionych. Awaria dotknęła ponad siedemdziesięciu pięciu tysięcy podróżnych. Co ciekawe, związek zawodowy G M B Union po awarii mówił, że problemów można było uniknąć lub ich skutki byłyby o wiele mniej odczuwalne, gdyby linia lotnicza nie zwolniła dużej części informatyków i pracowników I T, zastępując ich pracownikami zdalnymi z Indii rok wcześniej.
dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku awaria miała miejsce z kolei na giełdzie NASDAQ. August dwa tysiące trzynaście NASDAQ Flash Freeze. Kraksa ta spowodowała niesamowicie duże zakłócenia na rynkach finansowych. Problem zaczął się, gdy kluczowy serwer odpowiedzialny za obsługę notowań na rynku NASDAQ się popsuł, co doprowadziło do zawieszenia handlu wszystkimi akcjami notowanymi na giełdzie. Handel został wstrzymany na ponad trzy godziny, a awaria miała dość niemiły wpływ na inwestorów i firmy na całym świecie. Zawieszenie handlu na tak długo spowodowało niepewność i zamieszanie wśród inwestorów. Giełdy i firmy maklerskie musiały poradzić sobie z nagłym zatrzymaniem transakcji, co w pewnych przypadkach mogło prowadzić do strat finansowych. Inwestorzy musieli zmierzyć się z dodatkowym, nieplanowanym ryzykiem i ogromną niepewnością dotyczącą swoich inwestycji. szesnastego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku awaria miała miejsce nigdzie indziej jak w Google. Podczas kraksy wszystkie usługi Google, wyszukiwarka, Gmail, YouTube były niedostępne przez około pięć minut. Przez pięć minut globalnie na całym świecie nikt nie miał dostępu do usług Google. Dokładna przyczyna tej awarii nigdy nie została oficjalnie wyjaśniona przez firmę. Przez te konkretne pięć minut, kiedy usługi Google były niedostępne, globalny ruch internetowy spadł o około czterdzieści procent. Widać zatem, jak ogromny wpływ na codzienne życie i cały internet ma sam Google. To ciekawe, niecały rok później, dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące czternastego roku, miała miejsce dłuższa, choć znacznie węższa awaria usług Google. Na około dwadzieścia pięć minut przestały działać usługi takie jak dysk, kalendarz czy dokumenty Google. Według oświadczeń Google w tym przypadku popsuło się oprogramowanie tworzące konfigurację systemów, które wysyłało nieprawidłowe instrukcje do różnych usług, no i te usługi zaczęły ignorować żądania użytkowników i pojawiło się mnóstwo błędów. dziesiątego września dwa tysiące dwunastego roku miała miejsce awaria serwisu z domenami GoDaddy. Przez incydent miliony stron internetowych stały się niedostępne na okres około sześciu godzin. Problem dotknął zarówno małe firmy, jak i większe organizacje, które polegały na usługach GoDaddy do hostingu swoich stron internetowych. Na samym początku podejrzewano, że awaria spowodowana jest atakiem hakera z grupy Anonymous, ale GoDaddy wyjaśniło, że kraksa wyniknęła z wewnętrznego błędu w konfiguracji systemu sieciowego. Jak już pewnie rozumiecie i zauważyliście, często tego typu awarie komputerowe mają rzeczywiście wpływ na wszystko, co robimy. I nie inaczej było w przypadku, gdy jakieś pięćdziesiąt milionów osób w U S A i Kanadzie zostało odciętych od prądu. Mam nadzieję, że nie muszę wam przypominać, że to więcej ludzi niż mieszka obecnie w naszym kraju, w Polsce. czternastego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku z powodu błędu w oprogramowaniu miał bowiem miejsce potężny blackout, największy w historii obu krajów. Awaria rozpoczęła się o godzinie szesnastej dziesięć czasu wschodniego i była spowodowana serią błędów w zarządzaniu systemem energetycznym. Bezpośrednią przyczyną awarii był błąd oprogramowania w systemie alarmowym w sterowni First Energy, przez który operatorzy nie byli świadomi konieczności redystrybucji obciążenia po tym, jak przeciążone linie przesyłowe opadły na liście. To, co miało być możliwym do opanowania lokalnym brakiem prądu, spowodowało zawalenie się znacznej części regionalnego systemu dystrybucji energii elektrycznej w U S A i Kanadzie.
Przerwa w dostawach prądu trwała od kilku godzin do kilku dni w zależności od regionu. W dużych miastach takich jak Nowy Jork, Cleveland, Detroit, Toronto, Ottawa życie zostało poważnie zakłócone. Transport publiczny, w tym metro, przestały działać. Lotniska musiały odwoływać loty, a szpitale i inne instytucje musiały polegać na generatorach awaryjnych. Wiele firm zostało zmuszonych do czasowego zatrzymania swojej działalności, a mieszkańcy ogromnej części kraju doświadczyli trudności w dostępie do podstawowych usług, takich jak woda czy komunikacja telefoniczna. To jest tak ciekawy i duży temat, że należy się temu osobny odcinek, ale chyba nie na moim kanale. Dajcie znać, co o tym myślicie. A póki co zapraszam do zagranicznych materiałów o tej sprawie. Jednak tego typu błędy nie pojawiają się wyłącznie od ostatniego tygodnia, od ostatnich lat. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku miała miejsce duża awaria dostawcy usług komórkowych na terenie Stanów Zjednoczonych A T and T. Przez okres dziewięciu godzin sześćdziesiąt tysięcy połączeń telefonicznych nie mogło zostać wykonanych. Główną przyczyną był błąd oprogramowania w nowo zaktualizowanych przełącznikach systemów telefonicznych. Błąd ten prowadził do kaskadowych awarii, gdzie przełączniki, próbując się zrestartować, powodowały dalsze zakłócenia sieci. Firmy, które polegały na połączeniach telefonicznych do prowadzenia działalności, doświadczyły niemiłych dni. Linie połączeń alarmowych dziewięć jeden jeden również były ofiarą błędu, co stwarzało poważne ryzyko dla bezpieczeństwa publicznego. Awaria A T and T w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku stała się kluczowym przypadkiem analizowanym w branży technologicznej i podkreśla konieczność dokładnego testowania oprogramowania przed wdrożeniem oraz znaczenie posiadania solidnych planów awaryjnych. Co jeśli jednak wiemy, że jakiś poważny błąd nas czeka i nadejdzie? I co jeśli z tego powodu powolutku, kroczek po kroczku narasta globalna panika związana z potencjalnie katastroficznym wydarzeniem, które może nas czekać, które może zniszczyć świat, jaki znamy? Problem roku dwutysięcznego, znany również jako Year two K albo pluskwa milenijna z polskiego, to naprawdę bardzo ciekawy przypadek. Cała afera polegała na błędzie w komputerowych systemach datowania. W wielu starszych systemach komputerowych daty były zapisywane przy użyciu tylko dwóch cyfr dla roku, na przykład dziewięćdziesiąt dla tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego dla zaoszczędzenia miejsca. Obawiano się zatem, że wraz z Sylwestrem roku dwutysięcznego systemy te zinterpretują zero zero jako tysiąc dziewięćsetny, co mogło potencjalnie prowadzić do poważnych błędów w przetwarzaniu danych. Problemy te mogły dotknąć różnych sektorów, od bankowości przez transport aż po energetykę i administrację publiczną. W związku z paniką i ze zwiastowaniem apokalipsy przez wielu, efekty problemu Year two K były szeroko badane i dzięki przygotowaniom w dużej mierze uniknięto poważnych zakłóceń. Firmy i rządy na całym świecie zainwestowały miliardy dolarów na aktualizację systemów, testy i audyty, aby zapobiec możliwym awariom. Ostatecznie przejście do nowego milenium, do roku dwutysięcznego przebiegło stosunkowo gładko, w końcu jakoś do was mówię i wtedy się nie zawaliła nasza cywilizacja czy coś, choć niektóre drobne problemy zostały odnotowane.
Jednak to wcale nie koniec, bo na horyzoncie czeka nas inny, pokrewny problem. Problem roku dwa tysiące trzydziestego ósmego, znany również jako Year two K thirty-eight, jest nieco bardziej skomplikowany, bo dotyczy on głównie ograniczeń niektórych trzydziestodwubitowych systemów komputerowych. A w takich systemach czas przechowywany jest jako liczba sekund, które upłynęły od czasu tak zwanej ery Unixa, pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Maksymalna liczba sekund wynosi dwa miliardy sto czterdzieści siedem milionów czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści siedem sekund, co odpowiada godzinie trzeciej czternaście siedem sekund U T C dziewiętnastego stycznia dwa tysiące trzydziestego ósmego roku. W następnej sekundzie stan licznika stanie się ujemny. Nastąpi przeskok do najmniejszej wartości ujemnej, minus dwa miliardy sto czterdzieści siedem milionów czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści osiem lub licznik zostanie wyzerowany. Wyświetli się wtedy data trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset pierwszego o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć pięćdziesiąt dwie sekundy lub pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego o północy wyzerowania licznika. Może to spowodować poważne błędy w obliczaniu upływu czasu. Problem dwa tysiące trzydziestego ósmego roku wydaje się nieco trudniejszy do uniknięcia od pluskwy milenijnej z roku dwutysięcznego. Zapobiec mu może przejście na sześćdziesięcioczterobitową reprezentację czasu, dla której analogiczny problem pojawił się dopiero w roku, no takim, czyli za około dwieście dziewięćdziesiąt dwa miliardy lat. Z szacunku dla moderatora Wikipedii, który pisał polskojęzyczną wersję strony o tym problemie, muszę też powiedzieć tą anegdotkę, że dla porównania wiek Ziemi to nieco ponad cztery miliardy lat. I z tego co zrozumiałem, problem roku dwa tysiące trzydziestego ósmego jest o tyle trudny, że zmiana trzydziestu dwóch bitów na sześćdziesiąt cztery w niektórych systemach jest prostsza albo już się po prostu zadziała, a w innych niezupełnie. Jest to bardziej skomplikowane do zrobienia. Ale po większe szczegóły odsyłam was do różnych ciekawych filmów i specjalistów, którzy wypowiedzieli w tym temacie zdecydowanie więcej mądrych słów niż ja. Zatem trzymajcie się w tym internecie. Dziękuję bardzo.